Gdzie smacznie i zdrowo? Smacznie i zdrowo u Gosi przy ulicy Piaskowej 8 w Bolesławcu. Goście cenią tę kuchnię za świeżość, różnorodność i doskonały smak. Lokal oferuje dania obiadowe zarówno na miejscu, jak i z dowozem. Serwowane porcje zaspokoją głód każdego smakosza. Codziennie inne dania, a tygodniowe menu znajdziemy na Facebooku. Można wykupić abonament, a także złożyć zamówienie na imprezy rodzinne i firmowe. Jeśli smacznie, zdrowo i dosyta, to tylko u Gosi. Od poniedziałku do piątku od 12 do 17. Ulica Piaskowa 8, telefon 531 361 878. Bo jedzenie ma znaczenie. Środa, 9 listopada, Wioletta Juchaniuk, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. Lwówecka Policyjna Grupa Poszukiwawczo-Ratownicza to jedna z kilku grup w całym kraju, których zadaniem są działania poszukiwawcze i ratownicze. Więcej takich grup funkcjonuje w strukturach Straży Pożarnej. Specyfiką tych policyjnych jest jednak to, że uzbrojeni policjanci mogą też uczestniczyć w poszukiwaniach np. groźnych przestępców.
Kolejny już raz w manewrach obronno-sportowych klas mundurowych szkoły w Rakowicach Wielkich uczestniczyła lwówecka policyjna grupa poszukiwawczo-ratownicza. Dla uczniów to za każdym razem wyjątkowa sposobność do zapoznania się z pracą tej ekskluzywnej jednostki.
Ta policyjna grupa poszukiwawczo-ratownicza jest jedna z trzech chyba w sumie w skali kraju. Większość jest grup takich strażackich lub cywilnych, dlatego jest też co pokazać.
Sama grupa znana jest już w kraju ze swoich działań i sukcesów w odnajdowaniu zaginionych. 2 lata temu głośna była sprawa z Nowogrodźca, poszukiwań i odnalezienia w rzece zwłok kilkuletniego Kacperka. W tych działaniach uczestniczyli funkcjonariusze z lwóweckiej grupy.
Jest to troszeczkę takie uzupełnienie pracy policyjnej, bo praca policyjna, wiadomo, służba, jest też troszeczkę inne wyszkolenie. Tutaj to jest już taki troszeczkę inny wymóg doświadczeń. Nawigacja, orientacja w terenie, wykorzystanie sprzętu termowizyjnego, noktowizyjnego. Jest to coś, co nie każdy w każdej jednostce się może z tym spotkać. Dodatkowo z zainteresowania własnego wykorzystujemy też sztab, który montujemy w trakcie działań. Tam mamy specjalną aplikację Siron, która nas wspiera. Jest to aplikacja, połączenie aplikacji komputerowej z wsparciem na smartfonach.
Specyfika policyjnej grupy poszukiwawczo-ratowniczej leży też w tym, że może ona podejmować poszukiwania osób, które są niebezpieczne. Uzbrojony policjant ma w takiej sytuacji przewagę nad na przykład nieuzbrojoną osobą z grup strażackich.
Dodatkowo na chwilę obecną już mamy w dyspozycji 3 psy tropiące, które też wspierają nasze poszukiwania. Jest to też ważny czynnik naszej grupy, ponieważ pies jednak ma ten swoje predyspozycje zapachowe takie, że jest w stanie przeszukać teren o wiele szybciej niż osoby, niż służby.
Na manewrach w Rakowicach Wielkich spotkaliśmy też sierżant Izabelę, która od pewnego czasu jest przewodnikiem jednego z takich psów tropiących.
Noga. Paris. Zostań. Obrót.
Pięknie ten pokaz wyglądał. Jak długo trwa dochodzenie do takiej sprawności pani i psa?
O, pies musi się dalej szkolić, <laughs> ale ogólnie 5 miesięcy, 10 dni. Szkolenie trwało w Sułkowicach. To jest zakład kynologii policyjnej pod Warszawą.
I na czym takie szkolenie polega?
Pies się uczy posłuszeństwa, tropienia, przeszukania terenu, bo to jest pies kategorii tropiącej, typowo do szukania zapachu ludzi.
A proszę powiedzieć, dlaczego pani wybrała akurat taką służbę?
Ponieważ zawsze chciałam, a nadarzyła się okazja, było wolne miejsce, zgłosiłam się i się udało.
Jak pani widzi przyszłość tym swoim pieskiem? Jak on się w ogóle wabi?
Rita.
A czy to jest suczka, tak?
Tak, suczka. Owczarek niemiecki, podpalany.
W lutym skończy 2 lata.
I teraz po tym szkoleniu jeszcze trwa dalsze jakieś szkolenie, czy to już?
Znaczy ja muszę szkolić psa jakby raz w tygodniu, mam dzień szkoleniowy, wtedy na przykład rozkładam ślad zapachowy, tresura, posłuszeństwo. Jeden dzień w tygodniu przysługuje.
Ciekawie zaprezentowana przez policyjnych specjalistów ich praca w tej formacji ma też wpływ na przyszłe wybory młodych ludzi, którzy uczestniczyli w rakowickich manewrach. Kontakt z policjantami, no między innymi z tą grupą poszukiwawczą, która jest znana w całym kraju ze swoich osiągnięć i pracy. Powiedz, czy te kontakty z policją tutaj jakoś wpłyną może na twój wybór w przyszłości z zawodu?
Oczywiście ja chcę zostać policjantem, jechać do szkoły do Szczytna, zdobyć tam półroczne doświadczenie i wrócić tutaj do Lwówka i tutaj przyjąć się do komendy.
Dla młodzieży jest to zachęta, jest to coś innego niż w innych jednostkach. Niektórzy chodzą często po górach, orientują się gdzieś w jakichś wycieczkach turystycznych. Jest to takie troszeczkę przedłużenie hobby w formie takiej wykorzystania służbowego.
Służąc w takiej grupie można więc połączyć prywatne pasje i hobby z pracą zawodową.
W Bolesławcu powstaną kwietne łąki. Między innymi o tym powiemy w dzisiejszych wydarzeniach. W skrócie zapraszam.
Poszukiwany listem gończym 32-letni mieszkaniec powiatu bolesławieckiego zatrzymany został przez bolesławieckich policjantów. Mężczyzna ma do odsiadki wyrok 1,5 roku więzienia za włamania i kradzieże na terenie powiatu złotoryjskiego. Trafił już za kratki. Bolesławieccy policjanci zatrzymali w gminie Warta Bolesławiecka 53-letniego mężczyznę, który bez kasku i w stanie nietrzeźwości jechał po drodze skuterem. Jego pojazd nie miał też aktualnych badań technicznych, a on stracił już wcześniej prawo jazdy. Mężczyźnie grozić będzie kara do 2 lat więzienia. Komendant Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości ogłosił rozpoczęcie procedury rekrutacji kandydatów do służby w Centralnym Biurze Zwalczania Cyberprzestępczości oraz w komórkach organizacyjnych funkcjonujących na obszarze działania komendanta CBZC. Termin przyjęć to 29 grudnia. Szczegółowe informacje dostępne są na witrynie internetowej biura. W tym roku w Polsce przypada 100. rocznica powstania służby cywilnej. Z tej okazji komendant główny policji zaprosił pracowników cywilnych tej formacji, którym wręczył odznaczenia i wyróżnienia. Spotkanie zakończyło się koncertem orkiestry reprezentacyjnej policji.
Rozpoczął się w Bolesławcu pierwszy etap tworzenia kwietnych łąk. Do 10 listopada będzie trwało przygotowanie podłoża terenów, na których powstaną. Będzie to łącznie powierzchnia 2,3 hektara. Kwietne łąki zostaną założone na plantach przy ulicy Głowackiego, na bulwarze nad Bobrem przy wiadukcie, przy ulicy Murarskiej, Alei Tysiąclecia oraz ulicach Gałczyńskiego i Jana Pawła II. Powiat Bolesławiecki zaprasza na obchody 104. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. W piątek 11 listopada rozpoczną się one o 11 mszą świętą w Bazylice Maryjnej. Po niej w południe odbędzie się spotkanie przed pomnikiem stulecia odzyskania niepodległości. Na zakończenie o 12:45 w rynku patrol konny Grupy Rekonstrukcji Historycznej 6. Pułku Ułanów Kaniowskich.
Opieka wytchnieniowa dla rodziców dzieci z niepełnosprawnościami świadczona jest na Dolnym Śląsku, między innymi w dwóch ośrodkach czasowego pobytu. Jeden z nich znajduje się w Kudowie Zdroju. Z obu z nich korzystać może każdy uprawniony do tego mieszkaniec naszego regionu.
To szpital rehabilitacyjny hematologiczny dla dzieci Orlik w Kudowie Zdroju, gdzie dzięki wsparciu Urzędu Marszałkowskiego funkcjonuje jeden z dwóch na Dolnym Śląsku ośrodków czasowego pobytu.
W ramach pobytu oferujemy zarówno osobom niepełnosprawnym, jak i ich opiekunom zabiegi rehabilitacyjne, opiekę psychologa, opiekę pedagoga oraz całodobową opiekę lekarską i pielęgniarską oraz oczywiście opiekunów.
Jest to tak zwana opieka wytchnieniowa, która zapewnia najlepszą formę rehabilitacji i wsparcia osoby z niepełnosprawnościami i jej rodziny. Nazywają ją odpoczynkiem.
Pobyt tutaj, tak, jest dla rodziny bardzo dużym wytchnieniem od codziennych obowiązków. Tutaj jakby mają zagwarantowane kwestie i żywieniowa, relaksacyjna, rehabilitacyjna, więc to, co mogą zrobić, to skupić się na sobie. Dzieci są wtedy pod dobrą opieką rehabilitantów, terapeutów zajęciowych, psychologa.
Czyli w skrócie rodzice mogą odetchnąć, a ich dziecko w tym czasie ma zapewnione zajęcia rehabilitacyjne, rozwijające oraz opiekę.
Jak tutaj jest?
Bardzo fenomenalnie, bardzo to uwielbiam. Zamieszkałabym to na stałe, ale czy to możliwe?
Dlaczego tu jest tak fajnie?
Ponieważ są pyszne obiady i fajne zajęcia.
A jakie zajęcia tutaj są zorganizowane dla ciebie?
Że na przykład rehabilitacja, rysowanie i opowiadanie bajek.
Z opieki wytchnieniowej można skorzystać bez względu na wiek osoby z niepełnosprawnościami. Jest tylko jeden warunek. Musi być mieszkańcem Dolnego Śląska. Pobyt w takim ośrodku może trwać od 3 do 21 dni, w zależności od potrzeb.
Aby skorzystać z pobytu, należy wypełnić bardzo prostą ankietę, która musi być podbita przez lekarza POZ-u i wysłać ją na nasz adres mailowy. Na tej podstawie my kwalifikujemy do pobytu.
Dojazd do szpitala Orlik w Kudowie Zdroju nie należy do najłatwiejszych. Chociażby ze względu na odległość dzielącą go od Jeleniej Góry. I tu ważna informacja. Transport do ośrodka w ramach projektu jest bezpłatny.
Po wydarzeniach zachęcam do obejrzenia prognozy pogody dla Bolesławca na czwartek. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na jutro. Do zobaczenia.
W nocy ze środy na czwartek w Bolesławcu będzie 10 stopni Celsjusza i na tym poziomie utrzyma się w ciągu dnia, ale z chwilą nieco wyższej temperatury w okolicach południa. Wilgotność powietrza 90%. Zachmurzenie będzie duże i umiarkowane. Rano opady deszczu. Ciśnienie atmosferyczne będzie rosło do 1030 hektopaskali wieczorem. Wiatr do 18 km na godzinę wiał będzie z kierunków zachodnich.
Szanowni Państwo, jako poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej chciałbym zaprosić wszystkich mieszkańców ziemi jeleniogórsko-legnickiej do spotkania i kontaktu. Zapraszam bardzo serdecznie do odwiedzin mojego biura poselskiego, które mieści się w Bolesławcu przy ulicy 1 Maja oraz w Lubaniu przy ulicy Armii Krajowej. Serdecznie zapraszam. Pozdrawiam. Szymon Pogoda, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej.
Budujesz, remontujesz, a może porządkujesz. Masz trochę kłopotliwych odpadów, których nie obejmuje przydomowy system segregacji? Gabaryty i inne problematyczne odpady bez problemu i bezpłatnie przyjmie PSZOK. Punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych działa w Bolesławcu przy ulicy Staszica 6. PSZOK to prosty i wygodny sposób na kłopotliwe odpady.